Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Na ostatnim posiedzeniu zarządu zarząd dokonał podziału środków finansowych z P F R O N na zadania związane z rehabilitacją osób niepełnosprawnych. Jeżeli chodzi o kwotę, którą otrzymaliśmy w tym roku, to jest kwota sześć milionów osiemset prawie siedemdziesiąt tysięcy złotych, co jest bardzo istotne. Kwota ta jest wyższa o ponad jeden milion sto tysięcy złotych. Bardzo się cieszymy z tego względu i kwota ta została podzielona na trzy zadania, tak może być podzielona. Pierwsza rzecz to są roboty budowlane, które są związane z remontami budynków, które, w których są między innymi z, z, związane sprawy z rehabilitacją osób niepełnosprawnych, ale także są to środki na działania funkcjonujących Z A S-ów, ale również na zakładanie nowych zakładów aktywności zawodowej. I trzecia grupa środków to są środki takie, które przekazujemy organizacjom pozarządowych w ramach konkursów na również działania związane z aktywizacją osób niepełnosprawnych. I jeżeli chodzi o pierwszą grupę, to jest sprawy związane z zadaniami związanymi z, budowa-, z budownictwem, z remontem. Jest to kwota, przeznaczyliśmy na, tą, na ten cel kwotę miliona trzystu tysięcy złotych. Kwota ta została podzielona na cztery zadania. Mamy jedno bardzo duże zadanie, jest to powiat buski, rozbudowa specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Braninie. I tu jest wartość, kwota wnioskowana milion dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące. Caritas Diecezji Kieleckiej, przebudowa budynku dawnej szkoły podstawowej w Gorzkowie w powiat kazimierski, kwota trzysta trzynaście tysięcy. Dom Pomocy Społecznej w Bejscach, przebudowa fragmentu wewnętrznej części budynku wielofunkcyjnego Domu Pomocy Społecznej w Bejscach, to jest kwota ponad sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. I czwarte zadanie w tym, w tym punkcie, samodzielny publiczny zespół zakładów opieki zdrowotnej w Staszowie i tu jest wymiana dźwigu osobowego, jest to kwota prawie sto tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o drugie zadanie, Szanowni Państwo, to mamy taką zmianę, że do tej pory, do dwa tysiące osiemnastego roku, wartość przekazywana w ramach działalności Z A S na jedną osobę to była kwota osiemnaście tysięcy pięćset złotych, natomiast w tej chwili jest to kwota dwudziestu dwóch tysięcy złotych. Przekazujemy ją na cztery zakłady, kwotę pięć milionów trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. Przekazujemy na cztery Z A S-y, dwa prowadzone w Kielcach, jeden przez Caritas Diecezji Sandomierskiej, Kieleckiej, drugi przez Stowarzyszenie Nadzieja Rodzinie, ale także w Bejscach i w Stykowie i w Końskich. Ponadto, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, Caritas Diecezji Sandomierskiej zadeklarował, że chce utworzyć kolejny, piąty zakład aktywności zawodowej właśnie w Sandomierzu i na ten cel przekazaliśmy, przeznaczyliśmy kwotę ponad dziewięćset dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Łączna wartość tego zadania to jest ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. W ramach tego Z A Z u Caritas Diecezji Sandomierskiej chce uruchomić kuchnię, catering dla osób samotnych i niesamodzielnych, ale również stanowiska gospodarcze, łącznie z myjnią samochodową. I tutaj będzie zatrudnionych czterdzieści osób z orzeczeniami o niepełnosprawności. I ostatni, najmniejszy grant to jest kwota dwieście tysięcy złotych właśnie dla organizacji pozarządowych. Jest to niewielka kwota w porównaniu z ubiegłym rokiem, ale chcemy, aby te środki były jak najbardziej wymiernie wykorzystane i, i dlatego wiemy, że w, w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego jest szereg konkursów, z których organizacje pozarządowe mogą korzystać i dlatego też podjęliśmy taką decyzję. Oczywiście projekt tej uchwały będzie przekazany na najbliższy, najbliższą sesję Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego dwudziestego piątego marca i mamy nadzieję, że radni województwa świętokrzyskiego przychylą się do tego podziału. Dziękuję bardzo.